Hejka, naklejka widzowie. Myślicie, po co to drugie gapufa? Bo mamy tu L P S-a. Oczywiście nie z U, U, O P, bo takich pudełek nie pamiętam. Dobra. Wiem, że trochę inaczej mi się je, ale mam ten nos. Rybka. To jest ten, którego chciałam. Patrzcie, jak piękny. Sprawdzamy sobie karty. Się na pewno nie pomylili. Uwaga. Oj, pieniążek wypadł. Tak. Dosłownie wymanifestowałam go. Sarenki można było trafić. Ja bym chciała tą sarenkę. Jest kapibara nawet. Sarenki można trafić. Ale trudno. Jaki to numerek? To jest tym razem różowa panda, nie fioletowa. Ej, nie ma go. Czy ja trafiłam jakiegoś poza kolekcją? A jest, jest. Tutaj. Chwila. Tutaj. Tylko nie widać go aż tak różowego. Ale przyznajcie, jest piękny. To jest to nie cudo. Rybka. I to jest masa o zapachu winogronowym. Tak to wygląda, jak się rozciągnie. Tak. Mm. O. A nie, to jest ten sam. Dosłownie ja podobnego takiego widziałam na pudełku z tymi. Jak chcecie wiedzieć, gdzie one są, one są w Dino. W Minkowicach. Nie wiem, jak gdzie indziej. Co lepisz? Nie wiem. Ulep swoją rybkę. Ej, no rel.
Albo ulep swoją łapkę, bo widzę, że możesz sobie odcisnąć. Tada! Też sobie odbij. Ja wolę twoją rybkę odbić. O. To jest moja praca, to jest twoja praca. Resztę chowamy. Twoja rybkę trzeba wbić tu. Bye bye.